18 kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. Siły zbrojne Ukrainy stworzyły okupantom drogę śmierci, niszcząc dziesiątki pojazdów. Na jednym z odcinków frontu bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy stworzyli dla rosyjskich okupantów prawdziwą drogę śmierci. Jednak w przeciwieństwie do wielu poprzednich, jest tu gęsto zapełnione zniszczonymi samochodami, a nie pojazdami opancerzonymi. Według wojskowego blogera Mr. Pachkovsky, który zamieścił odpowiedni film na swojej stronie w sieci społecznościowej X, zmiana osłony wynika z faktu, że najeźdźcom praktycznie zabrakło pojazdów opancerzonych. Nagranie wideo wykonał dość odważny interweniujący mężczyzna, który jechał swoim samochodem pomiędzy dziesiątkami wcześniej zniszczonych samochodów, jeden z nich mocno się palił, na krótkim odcinku wspomnianej drogi. Jednakże nadal nie dotarł do niebezpiecznego miejsca, podobnie jak samochód jadący w jego kierunku. Warto też zauważyć, że pomimo niedoboru pojazdów opancerzonych i dużych strat, agresor nadal posuwa się naprzód. Rosja używa dronów z toksycznymi substancjami. Wojska rosyjskie używają dronów kamikaze typu Shahed wyposażonych w substancje toksyczne. Poinformowało o tym Centrum Zwalczania Dezinformacji, powołując się na ukraińskie służby specjalne i Państwową Służbę Ratownictwa Ukrainy. W ciele jednego z dronów znaleziono kapsułkę zawierającą CS, toksyczną substancję drażniącą, która może być szkodliwa dla zdrowia. Centrum Zwalczania Dezinformacji podkreśliło, że celem takich ataków jest wstrzykiwanie ludziom trujących aerozoli. Jednocześnie nie potwierdzono jeszcze informacji o poddaniu samych ciał dronów działaniu substancji toksycznych. Wolontariusze projektu Inform Napalm ostrzegają, wróg często rozpowszechnia dezinformacje w celu zastraszenia, ale jest też zdolny do działania bez żadnych ograniczeń moralnych i prawnych. Brygada Forpost rozbiła kolumnę najeźdźców. Żołnierze brygady Forpost, oddział kramatorski Ofensywnej Straży Granicznej Ukrainy, rozbili w obwodzie charkowskim grupę pancerną desantową rosyjskich okupantów. Poinformowało o tym Biuro Prasowe Dowództwa Sił Zbrojnych Ukrainy, publikując film wideo zmontowany z nagrań nakręconych przez bezzałogowe statki latające i drony kamikaze, które faktycznie zniszczyły sprzęt wroga. W komentarzu stwierdzono, że ukraińscy obrońcy zniszczyli trzy lekko opancerzone ciągniki wielozadaniowe. Jeden z nich początkowo eksplodował na minie przeciwpancernej oraz uszkodzili bojowy wóz piechoty i ciężki miotacz ognia Sun Chain najeźdźców. Co najmniej 10 interwentów zginęło lub zostało rannych w wyniku ostrzału zabłąkaną amunicją i wybuchów min przeciwpiechotnych. Rosja użyje wojsk północno-koreańskich na Ukrainie.
Rosja planuje użyć żołnierzy z Korei Północnej w wojnie przeciwko Ukrainie, na jej terytorium. Poinformował o tym szef Centrum Zwalczania Dezinformacji Andrii Kowalenko. Według niego prawdopodobne jest, że północno-koreańskie wojsko będzie działać pod przykrywką żołnierzy rosyjskich, w rosyjskich mundurach i w wypaczonej rzeczywistości faszystowskiej Rosji na terytorium rosyjskim, które Moskwa uważa za swoje po nielegalnej aneksji ziem ukraińskich. Ponadto Rosja już aktywnie importuje siłę roboczą z Korei Północnej, głównie młodych ludzi w wieku od 18 do 25 lat. Według danych wywiadowczych władze Korei Północnej otrzymują za każdego pracownika około $1000. Obecnie Koreańczycy walczą w obwodzie kurskim. Warto dodać, że niedawno do niewoli trafili żołnierze będący obywatelami Chin. Prezydent Ukrainy Zełenski, powołując się na dane wywiadowcze, poinformował, że w szeregach okupantów na Donbasie walczy co najmniej 155 Chińczyków. Siły Zbrojne Ukrainy odparły najeźdźców w rejonie Biłogoriwki. Na kierunku siewierskim żołnierze Wojsk Obrony odparli w ciągu ostatniej doby wszystkie 6 ataków rosyjskich najeźdźców, które przeprowadzili w pobliżu wolnej wsi Iwano-Dariówka i częściowo zajętej wsi Biłogoriwka. Poinformowało o tym Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w raportach operacyjnych za minioną dobę, opublikowanych m.in. na oficjalnej stronie w portalu społecznościowym Facebook. Według niego walki na sąsiednim, bardziej południowym odcinku frontu również przebiegały pomyślnie dla ukraińskich obrońców. W kierunku Kramatorsk wróg szturmował pozycje ukraińskich obrońców w okolicach Kurdiumówki, Czasowego Jaru i Orichowa-Wasyliwki. Siły obronne odparły 3 ataki najeźdźców. Portal Politico poinformował, jak Europa zareagowała na kłótnię Zełenskiego z Trumpem. Portal Politico opublikował nowe szczegóły dotyczące reakcji europejskich kręgów rządowych na doniesienia o sprzeczce prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego z prezydentem i wiceprezydentem USA w gabinecie owalnym 28 lutego. Gdy w piątek wieczorem pojawiły się wieści o skandalu w Białym Domu, wielu brytyjskich urzędników musiało wrócić do pracy, będąc już w domu. Na WhatsAppie było dużo ruchu. Ludzie byli w domach i próbowali się zrelaksować, ale od razu zdali sobie sprawę, że jest bardzo źle, powiedział anonimowy brytyjski urzędnik. Pewien francuski minister przebywał w swoim okręgu wyborczym w odległej części Francji, gdy jego przyjaciel wezwał go na bok, aby opowiedział, co się wydarzyło. Wróciłem do domu i siedziałem przed telewizorem do 1:00 w nocy, powiedział. Prezydent Francji Emmanuel Macron podczas wizyty w Portugalii udzielał wywiadu telewizyjnego, gdy zaczęły napływać wiadomości.
Po wywiadzie natychmiast przejrzał materiał i gdy był eskortowany do samolotu, Macron wyjął telefon, aby zadzwonić do Zełenskiego z samolotu. Jeden z członków sztabu przyszłego kanclerza Niemiec Friedricha Merza przesłał mu nagranie wideo przedstawiające kłótnię. Merz wracał wówczas do domu w Sauerlandzie. Natychmiast wykonał kilka połączeń ze swojego samochodu i napisał post solidarności z Zełenskim na portalu społecznościowym X. Mówi się, że Trump był pod wrażeniem wydarzeń tamtej niedzieli, nie tylko wizyty Zełenskiego u króla, ale także sposobu, w jaki Europa go wsparła. Brytyjski urzędnik stwierdził, że zespołowi Trumpa nie podobał się wygląd sytuacji i zasugerował, że reakcja USA skłoniła Wielką Brytanię do zwiększenia nacisków na Ukrainę, aby ta w nadchodzących dniach usiadła do stołu negocjacyjnego. Okupanci wykorzystują stare czołgi T-55 w obwodzie donieckim. Rosyjscy okupanci ponownie zaczęli używać na linii frontu przestarzałych pod względem moralnym i technicznym czołgów T-55. Pomimo ich zabytkowej natury, wyśmiewanie ich wydaje się niestosowne, ponieważ są to czołgi, które nadal niezwykle trudno zniszczyć lub przynajmniej unieruchomić. Bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Aleksiej powiedział to wczoraj wieczorem na swoim kanale Telegram Oficer, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Rzadkie okazy znów wkroczyły do bitwy. W ostatnich dniach orkowie używali czołgów T-55 w kierunku Pokrowski, aby dostarczać personel na pozycje i zapewniać wsparcie ogniowe. Ukraińskie drony FPV Kamikaze z powodzeniem ćwiczą na nich. Czołg T-55 stworzono z myślą o czołgach podstawowych i średnich T-54. Przyjęty do uzbrojenia Armii Radzieckiej w 1958 roku. Produkowany w latach 1958-1979. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.